A powiedz mi właśnie, a czy przy robieniu książki, jakby ile tam miałeś projektów od tego, jak to robiłeś technicznie też? Jeżeli możesz zdradzić właśnie, jak to od strony właśnie kuchni wyglądało.
Już ci mówię. Okej, to z książką mam z projektów w tej chwili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem projektów związanych z książką.
Mhm.
I to jest tak, że jakby one są tematycznie podzielone, tak? Czyli mam taki generalny worek, który się nazywa po prostu book, gdzie to jest dla mnie taki inbox dla książki, czyli tam wpadają rzeczy, których jeszcze nie porozdzielałem po innych projektach, bądź takie, które są jakby niezwiązane kompletnie z jakimś obszarem.
Tak. A, jakieś pomysły.
I teraz pokażę inne obszary. Mam tak, mam okładkę, mam filmy promocyjne książki, bo na razie był jeden film nagrany, ale ich będzie więcej.
Mhm. Fajny był ten film.
No dziękuję, dziękuję ślicznie, bardzo dobrze.
Podlinkujemy. <laughs>
Mam coś takiego, co się nazywa book content, czyli treść książki po prostu.
Mhm.
Czyli wszystko, co jest związane z korektą, redakcją, dopisywaniem jakichś fragmentów do książki, ramek i tak dalej, to jakby to był ten worek taki. W tej chwili mam w nim jedno zadanie jeszcze, ciekawe, bo książkę właśnie wysłałem <laughs> do drukarni, ale widzę, że być może czegoś nie odhaczyłem. Mam taki projekt, który się nazywa Book Backend, czyli to jest wszystko, co jest związane ze stroną sprzedażową, sklep, strona landing page, tak, strona sprzedażowa i wszystkie inne rzeczy, które gdzieś tam z różnymi integracjami były związane i tak dalej.
A. Mhm.
Czyli wszystko, można powiedzieć, strona taka IT. Jeszcze ze względu na to, że landing page sprzedażowy był robiony z zewnętrzną firmą, to mam oddzielny projekt, który się nazywa Book Landing Page po prostu.
Mhm. Tak.
I mam dwa duże projekty, które w tej chwili się toczą, czyli mam Book Promo, tak, czyli wszystkie działania promocyjne związane z książką, te, które są teraz i te, które będą.
Mhm.
One są wszystkie w jednym, wszystkie zadania z tym związane są w jednym projekcie.
Tak.
I mam drugi projekt, który się nazywa Book FB, to jest skrót od Facebook.
Tak, tak.
Generalnie ja skrótem FB u siebie oznaczam wszystkie działalności w social media. Także jeżeli, czyli to, co wrzucam do projektu Book FB, to są takie przypominajki typu, ok, tego a tego dnia ukazał się mój wywiad z Michałem Śliwińskim, w związku z tym należy go podkręcić w social mediach, nie?
A, okej.
Czyli sobie ustawiam kalendarz social mediów, można powiedzieć, w tym projekcie, nie?
Tak, tak. Super.
I to jest tyle, tak? Także mam, nie wiem, 8 projektów, a jeszcze był oczywiście book okładka na przykład, tak? Czyli jak pracowaliśmy nad okładką, to był oddzielny projekt, jest w tej chwili zamknięty. Także tylko tyle projektów i aż tyle projektów i w zupełności mi to wystarcza do ogarniania książki. Powiem tak, był taki moment, że ze względu na to, że Nozbe nie pozwala mi w prosty sposób, znaczy w ogóle nie pozwala generalnie gantów tworzyć, tak? Czyli tych wykresów, w których strukturę, gdzie zadania są powiązane ze sobą w sposób chronologiczny, tak?
Tak, tak, takich etapów.
I jakby jedno zadanie związane jest z drugim zadaniem, no to nie jest pełne narzędzie do zarządzania projektami, nie oszukujmy się, tak.
Mhm. Mhm.
To był taki moment, że zacząłem korzystać z takiego rozwiązania, które się Wrike nazywa.
Tak, tak, tak. Mhm. No.
Wrike.com.
Ale powiem szczerze, ogarnąłem w końcu bez niego. To znaczy, tak to zorganizowałem sobie w Nozbim, że byłem w stanie jakby posługiwać się wyłącznie Nozbim.
Mhm.
I to, co mi Nozbiego uzupełnia dzisiaj, to jest tylko i wyłącznie Excel, w którym mam ileś tam zakładek, gdzie na przykład mam te informacje, które nie chcę, żeby ginęły, no bo jakby też Nozbe ma taką specyfikę, że jeżeli jakby zadanie zakończysz, to ono ci znika, nie?
Mhm. Tak. Tak, tak.
A z kolei w Excelu na przykład mam chociażby kalendarz czy listę wszystkich publikacji, które w sieci się ukazały na temat finansowego ninja, no to prowadzę wiadomo w Excelu, tak?
Mhm.
Wszelkie kalkulacje, symulacje i tak dalej, no jakby Nozbe do tego nie służy, żeby symulacje robić, nie?
<laughs> Tak, tak.
Także można powiedzieć dwa narzędzia w zasadzie, na których dzisiaj przy książce się ograniczam, jeżeli chodzi o takie zarządzanie książką, to jest Nozbe plus Excel.
Mhm. Nie no, super, ale a w ogóle, bo w ogóle jakby niesamowity jest klimat, że naprawdę jakby, bo oczywiście jakby to nie chciałem powtarzać w tym wywiadzie tych rzeczy, które zrobiłeś w innych wywiadach, do których też podlinkujemy, nie?
Mhm.
Szczególnie na przykład wywiad z Antywebem miałeś, gdzie wyraźnie mówiłeś dużo o samym self-publishingu. I tutaj jakby, więc tutaj generalnie wiemy o co chodzi, self-publishing, no bo z wydawcą dużo, dużo mniej się opłaca, plus właśnie no już wiemy, że ile, 4000 już przy sprzedaży poszło?
Tak. Tak, myślę, że już tak. Znaczy w sensie, wiesz, nie śledzę na bieżąco w tej chwili, bo tam rzeczywiście zamówienia cały czas wpadają, a jednak inne rzeczy mam na głowie, nie?
No. Tak, ale jest nieźle, więc przy sprzedaży po prostu bardzo mocna przedsprzedaż i co już się zwróciła książka, z tego co wiem, już w tej chwili na spokojnie.
<laughs> Tak.
Ale to nie zmienia faktu, że no, to jest kupa roboty, nie?
To jest bardzo, to jest i to, tak, i to myślę, że muszę to podkreślić, dlatego że rzeczywiście nie powiedzieliśmy o tym.
Żeby wydać książkę, nie?
To, że ja mam taki proces, w którym Nozbe mi pomaga zarządzać całą tą publikacją książki, ja nie jestem tylko autorem, to też trzeba podkreślić, ja jestem również wydawcą.
Tak.
I czyli u mnie ten proces, czy narzędzie dzisiaj służy mi do tego, żeby zarządzać całym tym procesem. Współpracą z osobami typu redaktor, korektor, programista, który wykonuje mi różne integracje, firma, w której stoi mój sklep internetowy, osoby, które mi robiły landing page'a, osoba, która kręci mi filmy promocyjne, tak? Kto tam jeszcze? No oczywiście współpraca z drukarnią, tak? Współpraca z firmą logistyczną, która zajmuje się wysyłką moich książek, bo ja tych książek fizycznie nawet nie mam. To znaczy to będzie tak, że jak one już będą wydrukowane, jadą sobie do magazynu, który jest na ścianie wschodniej, tak?
Mhm.
Generalnie gdzieś tam w okolicach Zamościa i stamtąd tam są pakowane, stamtąd są ekspediowane, wysyłane po prostu. Ja w zasadzie do niczego się nie dotykam, czyli jakby tak sobie zorganizowałem cały ten proces, że jestem, można powiedzieć, menedżerem i wydawcą, cała reszta się dzieje totalnie poza mną, tak? Jedyne co zrobię, to pojadę do tego magazynu na parę dni podpisać każdy egzemplarz zamówiony w przedsprzedaży, bo to obiecałem osobom, które zamawiają książkę w przedsprzedaży. I to jest jakby Znaczy, gdybym nie był dobrze zorganizowany, to po prostu jest tak wiele elementów, w których to wszystko mogłoby się posypać, że po prostu no, aż się boję o tym myśleć. <laughs> Znaczy, ja polegam dzisiaj na narzędziach.
Mhm.
I to jest to, co to już mówiliśmy na początku. Ja muszę wyrzucać to ze swojej głowy, bo jakbym tego nie wyrzucał ze swojej głowy, to po prostu łeb by mi eksplodował, no mówiąc zupełnie wprost, nie?
Nie, to... Mhm.
I pewnie nawet teraz, jak rozmawiamy, celowo zamknąłem pocztę, żeby nic tam nie przychodziło w tle, dlatego że po prostu ilość spraw, które są do załatwienia przy takim samodzielnym wydawaniu książki, jest bardzo duża, zwłaszcza jeżeli prowadzi się tak intensywną kampanię jeszcze w trakcie produkcji książki, bo można powiedzieć, książka dopiero wczoraj, w zasadzie dzisiaj zostały wysłane ostatnie poprawki do drukarni, tak?
Mhm. Mhm.
A tak naprawdę sprzedaż książki trwa już prawie od 3 tygodni, czyli na bieżąco też spływają na przykład zapytania od klientów, tak, którzy pytają, kiedy ta wysyłka będzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Więc to wszystko jest do obsłużenia, jeżeli się samodzielnie wydaje książkę. I no dziękuję, że tak powiem, że żeście Nozbiego zrobili, nie? <laughs>
<laughs> Właśnie, ale tutaj właśnie nie, no, rewelacja, bardzo fajny w ogóle use case mamy teraz. Mamy teraz po prostu taki use case, że kosmos, nie? Także teraz reklamę, tak.
Masz gotową reklamę, nie? <laughs>
Chcecie wydać książkę tak dobrze jak Michał Szafrański, no, wystarczy użyć Nozbiego i wszystko.
Tak.
<laughs> Więc aż tak łatwo nie jest, ale rzeczywiście to jest niesamowite, ile rzeczy trzeba ogarnąć, nie? I tutaj, bo ty piszesz właśnie dużo o tym właśnie, o tym właśnie finansowym ninju, nie?
Mhm.
Że należy właśnie pilnować swoich kosztów, swojego tego, no ale też należy wyceniać swój czas, nie?
Tak.
I wiadomo, z jednej strony ty mówisz, że tobie się zwróciły już jakby koszty książki, nazwijmy to koszty, nie?
Książki, dokładnie tak. Znaczy,
Tak, ale jeszcze no wiadomo, ile ty pracy w to zainwestowałeś, nie?
tak, ale to mówiąc zupełnie wprost, prawdopodobnie ta książka nie będzie nigdy dochodowa. Znaczy, jeżeli policzymy koszt mojego czasu, to ta książka nie będzie dochodowa. Dlaczego? Dlatego, że ja jako bloger zarabiam bardzo dobrze na afiliacji, na współpracach z firmami. Jeżeli przyjmiemy takie założenie, publiczne informacje, które się pojawiały w ubiegłym roku, to że zarobiłem w połowie roku ponad 1 000 000 złotych, tak?
Mhm.
Nie podawałem publicznie, ile zarobiłem w całym roku, ale generalnie to jest kwota wyższa. W związku z tym, jeżeli to nawet tą kwotę przychodów przy bardzo niskich kosztach mojej działalności, bo ja nie mam dużych kosztów, nie zatrudniam formalnie pracowników etatowych, mam tylko współpracowników, z którymi rozliczam się za zadania i to nie są duże koszty, to wyjdzie coś takiego, że moja godzina jest warta czterocyfrową kwotę. Tak? Moja godzina pracy jest warta czterocyfrową kwotę w polskich złotych. Teraz gdybyśmy przemnożyli czas pracy przy książce przez tą stawkę, to po prostu nigdy prawdopodobnie nie wyjdę na zero.
Mhm.
Czyli ja nie mogę podchodzić do książki wyłącznie w taki sposób, że przeliczam to na czas pracy, bo jeżeli książkę pisałem, liczyłem to, znaczy prace nad książką trwały około 2 lat, a taki efektywny czas pracy nad samym materiałem to jest około 7 miesięcy.
Tak? Czyli jak sumujemy to wszystko około 7 miesięcy. I teraz jak mam sobie przemnożyć, no to naprawdę musiałbym tam pewnie parę milionów zarobić na tej książce. Po uwzględnieniu kosztów i podatków pewnie wyjdzie tam milion zysku i to by było dokładnie to, co pewnie by pokryło koszty. Nie tak mówię w dużym uproszczeniu i trochę z uśmiechem na ustach, ale po prostu tak trzeba do tego podejść.
Tak.
Więc ja jakby absolutnie tak nie podchodzę. Znaczy ta książka miała być czymś takim, co jest pewnym zebraniem w pewną całość mojej wiedzy, którą chcę się podzielić z innymi. To jest tak jak twój Passion Book, dobrze pamiętam?
Tak, dokładnie. No, tak.
Passion się to nazywało, prawda?
Tak. It's all about passion. Mhm.
Tak. It's all about passion, właśnie.
No.
Także widzisz, no ty też nie pisałeś jej po to, żeby na niej zarobić, wręcz rozdawałeś ją za darmo, więc to jakby zupełnie, zupełnie inny model.
No właśnie.
Ja oczywiście książki nie rozdaję za darmo, tak? Chcę na niej zarobić, ale to nie jest tak, że to pokryje, że to sfinansuje czas, który został w to włożony, tak? Nie mam co do tego złudzeń. Ale podchodzę od strony kosztowej stricte. Patrzę, ile kosztowała mnie produkcja książki. Koszty są około 29 tysięcy złotych, chyba z tego co pamiętam w tej chwili. One tam jeszcze trochę przyrastają, bo kolejne materiały, kręcimy wideo i tak dalej, więc nie można powiedzieć, że to jest zamknięta lista kosztów. I około 57 tysięcy złotych kosztuje mnie druk 10 tysięcy egzemplarzy książki. Czyli można powiedzieć, koszty są około 85-86 tysięcy złotych, tak? To jest całkowity koszt produkcji książki, całkowity po prostu, wydrukowanie 10 tysięcy egzemplarzy.
Mhm.
Żeby go sfinansować, musiałem sprzedać 1700 egzemplarzy książki, tak, żeby wyjść na zero. Musiałem sprzedać w podstawowej cenie. Podstawowa cena to jest tam 70 zł, tak, bez 10 groszy.
Tak jest.
Ale mam również droższe pakiety, tak?
No właśnie.
To jest to, co wy robicie w branży SaaS-owej.
Tak.
Macie różne pakiety, czyli oferujecie usługi w różnych wariantach dla różnych grup użytkowników i jakby z różną funkcjonalnością często, tak?
Klientów. Tak.
Bo to też tak jest, że tam dodatkowe funkcje przybywają i tak dalej. Ja dokładnie to samo zrobiłem z książką. Czyli oprócz podstawowego pakietu zaoferowałem też pakiet z e-bookiem kosztujący 100 zł bez 10 groszy i jeszcze droższy pakiet za 199,90, pakiet dodatkowo z moim kursem budżet domowy w tydzień. I teraz można by powiedzieć, wow, Szafrański chce tak olbrzymie pieniądze po prostu za głupią książkę, tak? W sensie za książkę, nic więcej, nie?
<laughs> Tak.
No ale surprise, surprise, mówiąc zupełnie wprost, średnia cena dzisiaj sprzedaży tej książki to jest 89 zł 50 groszy.
No właśnie.
Czyli znowu też gdzieś próbowałem przełamać taki mit, że na książkach się nie da zarobić i tak dalej, i tak dalej, bo są takie obiegowe opinie, że to jest taki biznes, nikt nie czyta, a już autor to w ogóle nie ma szansy zarobić na książce. No jak widać, świetnie się da zarabiać na książkach, tylko znowu trzeba do tego podejść z pomysłem, tak, z głową i po prostu włożyć bardzo, po prostu mówię, ale to trzeba włożyć bardzo dużo pracy w to, żeby dostarczyć coś, za co realnie klient chce zapłacić. I to w gruncie rzeczy jakby podstawa funkcjonowania każdej firmy, tak?
Tak, tak.
Znaczy trzeba robić rzeczy, za które klienci chcą płacić. Można oczywiście powiedzieć, Michał Szafrański ma swoje audytorium, bo ma poczytnego bloga. Michał Szafrański zbudował swoją wiarygodność i teraz ją monetyzuje. Czytaj, gdyby był nikim, to nie mógłby zaoferować książki w cenie 69 zł, bo nikt by jej nie kupił.
No.
Ja się z tym całkowicie zgadzam. To znaczy,
Tak, no ale po to pracowałeś na tego bloga.
oczywiście, że jest tak, że bazuje na mojej wiarygodności, ale to nie jest tak, że kogokolwiek wykorzystuję. Nie? To znaczy, zaoferowałem produkt w pewnej cenie, jeżeli ktoś chce kupić, super, dziękuję, w ogóle jestem wdzięczny, do końca życia będę wdzięczny za kupienie mojej książki, tak? Jeżeli ktoś nie chce kupić, ok, ma 350 artykułów na blogu, które są dostępne całkowicie za darmo, jak je przeczyta, jak będzie chciał zastosować tą wiedzę, to na pewno zarobi nie tylko na tą książkę, tak powiem, nie?
Mhm.
Ale i tak jej nie musi kupować. Ma to wszystko dostępne za darmo, może, że tak powiem, wykorzystywać tą wiedzę w praktyce po to, żeby w portfelu mieć więcej. W gruncie rzeczy dokładnie o to mi chodzi. To znaczy, książka też powstała po to, żeby po prostu gdzieś zderzyć się z tą branżą finansową, która działa nie do końca czysto, nie oszukujmy się.
Mhm. No właśnie.
Doradcy finansowi tam nam próbują watę na uszy nawijać i sprzedawać produkty, które po prostu są produktami kosztownymi, tak?
Ojej. Mhm.
I są jakby tworzone po to, żeby branża finansowa po prostu generowała zyski, tak? To jest podstawowy cel branży finansowej. To nie jest celem istnienia branży finansowej to, żeby klienci byli zadowoleni. Oczywiście jedno z drugim musi iść w parze, bo inaczej klienci by w ogóle nie korzystali z tych usług, tak? Ale tak naprawdę no, ten podstawowy cel to jest generowanie zysku dla właścicieli tego typu firm. W związku z tym ja pokazuję, jak to działa i też w książce przedstawiam, jest cały rozdział dotyczący tego, taki fundamenty higieny finansowej, pokazuję, jak sobie radzić z tym, gdzie, w których miejscach my jesteśmy naciągani, tak, albo możemy być naciągani, tak, tylko po prostu musimy umieć filtrować te informacje, które otrzymujemy, być dla siebie samych najlepszymi doradcami finansowymi, jak ja to mówię, tak. No, tak w uproszczeniu.
Nie no właśnie. No dokładnie, więc jakby polecam wszystkim książkę, zresztą linkujemy do niej, właśnie tam jest też to fajne wideo, o którym mówiliśmy, zresztą będziemy linkować też do podcastu twojego. I ja mam tutaj jeszcze takie pytanie od zespołu, bo właśnie napisałem na Slacku tutaj, że właśnie będę z tobą rozmawiał.
Śmiało, dawaj, dawaj, dawaj.
Jest pytanie od zespołu, bo ktoś tutaj ma jakieś takie insider info i powiedział, i pytał się, mówi, że drukowałeś specjalne druki próbne, by sprawdzić, czy tusz z ilustracji na wybranym papierze nie przenika na drugą stronę.
Tak.
To jest prawda?
Tak, poczekaj, sekundkę i pokażę ci to, bo to na kamerze będzie widać, sekundkę.
Dobra. Okej.
Mam to pod ręką na szczęście, w sensie takim, że akurat do tego zaglądałem, już pokazuję. No to jest książka, tak? To jest książka i zaraz ci pokażę, może rozłożymy. To jest arkusz, który jest zrobiony w taki sposób, że te najczarniejsze rysunki w książce, nie?
Tak.
One są tutaj wydrukowane. No po co to jest? To jest dokładnie taki papier jak będzie, lekko kremowy papier i tak dalej. I chodziło nam o to, żeby zobaczyć, że jak kartkę składasz, to czy z drugiej strony to przebija, czy nie przebija, czy czarny tusz przebija, wiesz. I na przykład mamy tutaj, to trochę widać, że te paski prześwitują, tak, tutaj z drugiej strony.
A. Tak.
I chodzi o to, że już pokazuję, jak to wyglądało.
I chodzi o to, że przy każdym takim rysunku mamy też napisane, jaki jest poziom nasycenia czerni, nie? Tutaj mamy 100% akurat, tak?
Tak.
Tutaj mamy coś wydrukowane z, na przykład tu mamy takie rysunki, w których widać, że jest o na przykład 20% black, tak, i tak dalej, i tak dalej. Z różnym nasyceniem, a tu są na przykład ciemniejsze, te same, tylko że ciemniejsze, nie?
Tak, tak, tak. Mhm.
Więc jakby zależało mi na tym, żeby optymalnie dobrać. I teraz no, nie jesteś w stanie wstrzelić się z tym, jeżeli nie zweryfikujesz tego fizycznie, jak to wygląda, tak? Czyli drukarnia musi ci wykonać taki próbny wydruk na tym dokładnie papierze, na którym będzie książka, żeby móc to zweryfikować po prostu, wiesz, organoleptycznie, tak?
Tak, tak.
Zobaczyć i stwierdzić, czy to nie jest za ciemne, nie jest za jasne. No i udało się, znaczy fajnie, że to się udało zrobić, wiesz, ja takich szczegółów rzeczywiście pilnowałem, pewnie nie każdy,
Ale skąd ty to wiedziałeś takie rzeczy w ogóle?
ale to jest zdroworozsądkowe zupełnie, Michał, no.
<laughs> Coś ty.
Wiesz, bierzesz książkę, na przykład ja w ogóle miałem ileś tam książek zamówionych, w których sprawdzałem, wiesz, jak przy gramaturze papieru, która jest konkretna, wiedziałem, że chcę zamówić papier, który ma tam, jest najcieńszy. Chodziło o to, żeby książka, im cieńszy papier, no tym cieńszy grzbiet książki.
Przecież tak.
Jak masz 540 stron, 544 strony dokładnie, to jest cegła, to jest różnica, powiedzmy, masz gramaturę papieru, znowu teraz, wiesz, już się teraz znam, nie?
Mm. No to jest kluczowa sprawa.
Ale to nie jest tak, że ja się znałem na tym, że to wszystko przy książce poznawałem.
No.
Jak masz gramaturę papieru 60 gram i 80 gram, no to to jest różnica między 4 centymetrami a 5 centymetrami grubości książki, powiedzmy. Tak w dużym uproszczeniu mówię, tak?
Tak.
No więc chcę, żeby była jak najcieńsza, ale z drugiej strony nie chcę, żeby ten papier się sypał w dłoniach, tak?
No właśnie.
Więc muszę zobaczyć, jak ten papier fizycznie wygląda. I znowu, jak cienki papier, no to też prześwituje bardziej, wiesz. No więc muszę to sprawdzić. Znaczy, i wiesz, to są takie rzeczy, bierzesz różne książki do ręki i mówisz, o, ta wygląda, jakby była z makulatury zrobiona, a ta już jest, tak?
No.
To no dobra, to jaka to jest gramatura papieru? Wiesz, dowiadujesz się, kontaktujesz się tam z drukarniami, pytasz, a przepraszam, na czym państwo drukowali, nie?
Mhm.
Czasami to jest w książce napisane na takiej stronie redakcyjnej, jaki papier był użyty, a czasami, ale zazwyczaj nie jest.
Mhm.
Więc z żoną pisaliśmy do drukarni po to, żeby zweryfikować, jaki tam konkretny papier był zastosowany, tak? I wiesz, dostajesz taką informację i coś z tym robisz. I teraz ktoś, kto nie myśli o takich detalach, prawdopodobnie popełni tam ileś tam błędów. Ja się założę, że ja też nie pomyślałem o wielu detalach. Pewnie wyjdzie wiele fuck-upów jeszcze przy tej książce, ale się o nich dowiem dopiero, jak już będę miał tą książkę fizycznie w ręku, tak? Mówię, o kurczę, nie, coś jednak jest źle, nie?
Mhm.
Wiesz, to trochę jest tak, że gramy w takie karty, których kompletnie nie znamy, nie? W sensie pierwszy raz dostajemy i coś z tego trzeba złożyć, więc fajne to jest, że masz jakby, znaczy dla mnie, ja zawsze byłem taką osobą, która lubiła robić projekty pierwszy raz.
No.
Ja nie lubię powtarzalności, czyli wiesz, jak już coś wiem i tak dalej, to mnie to po prostu nuży.
Mhm. Mhm.
Pracowałem w branży IT, też jakby za każdym razem przynosiłem jakiś nowy projekt od klienta i robiliśmy zupełnie coś nowego. Jak miałem utrzymywać systemy, które już były zrobione i utrzymywać je przez lata, to po prostu to jest fatalne. Znaczy w sensie, wiesz, najgorsze co może być, nie? Bo jakby To jest trochę tak jak z życiem, można powiedzieć, wiesz, jak utkniemy gdzieś w jakimś miejscu i tak robimy w kółko to samo i to jest takie nudne, a jednocześnie jakieś pieniądze z tego są całkiem rozsądne, to tak sami nie wiemy, czy iść do przodu, czy nie.
Tak.
W takiej złotej klatce trochę żyjemy.
Mhm.
Ja nie lubię takiej złotej klatki. Znaczy ja lubię, wiesz, robić rzeczy nowe, wyfruwać, nawet czasami się sparzyć, po to, żeby się przekonać, że wiesz, że na przykład okej, czegoś nie warto robić, w którymś kierunku bardziej warto iść i tak dalej. Jakby lubię te nowe rzeczy, więc dla mnie ta książka to była po prostu same nowe rzeczy, bo ja nigdy tego nie robiłem.
No, nie no.
Ale wiesz, z drugiej strony wydaje mi się, że mam głowę na karku, w związku z tym jakby potrafię sobie wymyśleć, potrafię trochę przewidzieć, gdzie mogą być problemy i próbuję te problemy jakoś zaadresować, zanim one wystąpią. I to jest właśnie to, nie? Że bierzesz kartkę, drukujesz i patrzysz, czy na przykład jak mam pajacyka, który jest w książce, to czy lepiej na tym papierze będzie wyglądał taki czarny, czy taki jaśniejszy, nie?
No.
To jest, wiesz, no i co, no patrzysz i mówisz, nie, dobra, okej, wersja pierwsza jest okej, drukujemy tą, dajesz znać grafikowi, mówisz, weź tam zrób to zaczernienie na poziomie tam, nie wiem, 30%, a nie 80%, nie?
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Więc fajnie, no jakby bardzo, bardzo mi się ten proces podoba. No. Jeszcze jakieś pytania od ekipy? <laughs>
<laughs> Nie, właśnie, bo przede wszystkim było takie pytanie właśnie skąd jakby te wszystkie szczegóły, ale tutaj chciałem nawiązać właśnie do czegoś, co dla słuchaczy może być bardzo, bardzo interesujące. To jest coś takiego, że to może się wydawać przytłaczające. W sensie coś takiego, że ty wiesz, a szczegóły, czy wydrukować jakieś 30% czarności, nie? Jakby te czerni, czegokolwiek. Jakby, że to jest takie no, nużące i to tyle roboty, to nie, to drobiazgowe, to ja tego nie robię, ja to oddam wtedy wszystko wydawcy, to oni zrobią to dużo lepiej, to po co ja będę tutaj koło od nowa, nie?
Tak. Drobiazgowe, tak. Mhm.
Tak można pomyśleć, ale z drugiej strony pewne poświęcenia i pewne jakby te są po prostu warte wyprawki, nie?
Tak.
Dla ciebie zainwestowanie tego czasu, no tak jak mówisz, tyle godzin zmarnowane na tej książce i to jest inwestycja, po pierwsze, i tak ci się zwróci bardzo fajnie, bo już masz z tego dużo pieniędzy, ale oprócz tego jest, tak jak sam mówiłeś wcześniej, to jest dopiero początek kolejnych książek, to jest twoja taka też Biblia, taka, którą chciałbyś, żeby ludzie czytali na dzień dobry, żeby jak cię poznają.
Tak. Tak.
Więc jakby ty inwestujesz w długi okres i to ci się opłaca w długim okresie i wiesz, do czego zmierzasz, właśnie masz cel ustalony i to chciałem właśnie wszystkim powiedzieć, że to się wydaje, że czasami rzeczywiście łatwiej można pójść po najprostszej linii oporu i można, oczywiście, ale trzeba zastanowić się, jakby jaki jest długi okresowy ten, jaki jest koszt tego, dokładnie.
Można, można. Jaki jest koszt? Jaki jest koszt w długiej perspektywie? I to jest tak, zobacz, pewnie ty, gdybyś się uparł, to nawet mógłbyś, mówię o firmie Nozbe, nie?
Tak, tak.
I początkach Nozbe, ty sam tworzyłeś to narzędzie, byłeś jedną osobą, która przez lata je po prostu sama tworzyła. I pewnie gdybyś się uparł, bo tworzyłeś się przede wszystkim dla siebie, ale pewnie gdybyś się uparł, to być może znalazłbyś kogoś, kto by dla ciebie to napisał na zasadzie takiej, że podpowiedziałbyś jakiejś firmie, jak to zrobić. I oni by mieli produkt, nie? Można było pójść tą ścieżką, ale nie, zrobiłeś to sam. I z tego, że zrobiłeś to sam, wynikło też to, że po drodze nabywałeś pewnego doświadczenia, nie? Ileś rozwiązań odrzuciłeś i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
Wypracowałeś jakąś ścieżkę, którą uważasz, że ma sens w twoim przypadku, później się okazało, że ma sens w przypadku innych osób i dzisiaj dzięki temu masz firmę i masz produkt, z którego po prostu żyjesz, nie?
Mhm.
I teraz znowu, to, że ja to robię, tak, że ja to robię, to jest zdobywam być może jakąś kompetencję, która może się wydawać, że mi jest niepotrzebna, typu wydawanie książek, ale kto wie, może nagle zrobię zupełnie nową kategorię wydawców, która jakby zostanę wydawcą nowej kategorii, które żyje wyłącznie ze sprzedaży w internecie, tak? Bo potrafi, nie dość, że potrafi produkt przygotować, który jest produktem wysokiej jakości, to jeszcze potrafi go w internecie sprzedać. Zobacz, że dzisiaj, jeżeli patrzymy na rynek, w ogóle wszyscy zobaczcie, którzy nas oglądacie, zobaczcie, że dzisiaj cała branża wydawnicza nie potrafi funkcjonować w internecie.
No właśnie.
To nie jest tak, że którykolwiek wydawca skutecznie sprzedaje przez Facebooka, tak?
Mhm. Mhm.
A może, nie? To nie jest tak, że którykolwiek wydawca dobrze monetyzuje bazę klientów, którą dzisiaj już posiada.
Tak.
Większość aktywności sprowadza się, przepraszam, do prymitywnego wysyłania newsletterów z informacją o tym, że jest obniżka cenowa.
Mhm.
Dla mnie, jako przedsiębiorcy, najgorsza rzecz, jaka może być, to jest obniżka cenowa. Dlaczego ja mam robić obniżki cenowe? Ja mam produkt wysokiej jakości i nie uważam, że on kiedykolwiek powinien być dostępny w cenie minus 30% albo minus 50%.
Mhm. Mhm.
Dlaczego tak uważam? Dlatego, że uważam, że wtedy klienci, którzy kupili go za pełną cenę, mogą się poczuć frajerami. A ja nie chcę, żeby osoby, które kupiły ode mnie książkę, które jako pierwsze przekazały mi pieniądze, które jako pierwsze mi zapłaciły, żeby one się czuły frajerami kiedykolwiek, tak?
Dokładnie. Mhm.
Czyli znowu, jaki ja mam interes, żeby wpuszczać moją książkę do szerokiej sieci dystrybucji, albo nie daj Boże, wpuszczać ją do Biedronki za 15 zł na przykład, tak? Można to zrobić, tak?
99.
Tak. 15,99, nie? Oczywiście, czy 14,99, żeby się zmieścić poniżej 15.
No właśnie, dokładnie.
Oczywiście można to zrobić i pewnie nawet świetnie bym na tym zarobił, bo pewnie Biedronka by sprzedała milion egzemplarzy tej książki, nie? Tylko co z tego? Tak? Jakby nie uważam, że... Znaczy owszem, to ja już naprawdę wolę w pewnym sensie, w pewnym momencie być może zacząć rozdawać tę książkę za darmo. Nie przypuszczam, żeby kiedykolwiek to nastąpiło, tak? Bo jeżeli cena ma być tak niska, to znaczy, że obniżamy wartość tego produktu w oczach nabywcy, to jest jedno, bo często jest tak, że kupując tani produkt uważamy, że to jest produkt niskiej wartości, znaczy, że jego wartość jest niska, dlatego nikt nie chciał za niego więcej pieniędzy. Tak, to jest jeden aspekt. Psychologiczny czysto, tak? Jakby biznesowo to jakby nie ma znaczenia, to jest psychologiczny aspekt. Ale druga rzecz, która jest pioruńsko istotna. Jeżeli ja bym coś takiego zrobił, to znaczy, że ja bym w zasadzie na tej książce nie zarabiał, tak? Marża byłaby bardzo malutka, czyli tak naprawdę robię to pro publico bono w pewnym sensie. To jeżeli tak, to już naprawdę wolę wydać tą książkę w formie e-booka za darmo, niech każdy ją ściągnie, tak? No bo jeżeli zależy mi na masowym dotarciu, to najlepiej dotrze produkt, który jest bezpłatny.
Mhm.
Tylko znowu się pojawia problem typu, że skoro jest za darmo, to nie ma żadnej wartości. Czyli gdzieś ta granica jest i trzeba ją sobie wyznaczyć. Ja nie jestem taki mądry, żeby wymyślić każdy model, w sensie takim, żeby to przepracować i żebym wiedział, w którą stronę, co należy zrobić, żeby na przykład zapewnić sobie maksymalną dystrybucję, tak? Ale też z drugiej strony to nie jest tak, że dzisiaj mi jakoś strasznie na tym zależy. Znaczy, Owszem, robię wszystko, co mogę, także ta rozmowa, nie? To jest, robię wszystko, co robię, żeby dotrzeć z tą informacją do jak największej liczby odbiorców, tak?
Oczywiście.
Ale decyzja jest zawsze gdzieś tam po stronie tej osoby na końcu, która podejmuje decyzję, okej, ten gość jest sensowny bądź nie, mam jakieś zaufanie do niego bądź nie, przekonał mnie bądź mnie nie przekonał, kupię bądź nie kupię, a na przykład cena jest dla mnie za duża. Ja to doskonale rozumiem, dla wielu osób ta cena będzie po prostu za duża. I znowu mówię, odsyłam na bloga. Jest taki fajny artykuł na blogu, który polecam wszystkim, którzy mówią, że cena jest za duża. 107 sposobów, jak znaleźć w swoim portfelu dodatkowe 200 zł co miesiąc, tak?
Aha.
Okej, to idźcie, zastosujcie te sposoby. Jeżeli się wam uda, to dopiero zapraszam po zakup książki, bo to znaczy, że już się sfinansowała, nie? <laughs>
<laughs> Dokładnie. <laughs> Nie, no rewelacja. No i właściwie no to ja mam nic do dodania. To właśnie szczególnie dla użytkowników Nozbe, którym zależy na produktywności, zależy na czasie, to ja uważam, że to jest sposób na zaoszczędzenie, żeby teraz kartkować twojego bloga, zwłaszcza kiedy wiemy dobrze z innych wywiadów, że wcale książka to nie jest kompendium wiedzy z bloga, tylko to jest nowy produkt, tak naprawdę oparty o wielu artykułach na blogu, ale tak naprawdę to jest tam...
70% treści to są zupełnie nowe treści, w sensie takich, których nawet nie, jakby nigdy się nie pojawiały.
Dokładnie.
30% książki mniej więcej to jest treść, która bazuje na tym, co było na blogu, nie? To jest inaczej, to jakby też pisząc tą książkę zdałem sobie sprawę, jak dużo dziur jest na blogu. W sensie takim, że ja wcale nie poruszyłem, wiesz, tam jakoś tych tematów, tylko po prostu są bardzo wybiórczo, selektywnie.
Tak.
Tu przede wszystkim jest wiedza uporządkowana i też podana w taki sposób, który jest bardzo łatwy do konsumpcji, bo to jest też to, na co ja zwracałem szczególną uwagę, że zależało mi na tym, żeby osoby młode, które w ogóle nie mają żadnej wiedzy finansowej dzisiaj, żeby czytając tą książkę były w stanie zrozumieć całą jej treść. I ta książka, pisanie książki też trwało dlatego tak długo, że ja dopiero po napisaniu 2/3 książki mniej więcej zmieniłem, zmodyfikowałem grupę docelową.
Mhm. Mhm.
Czyli trochę przesunąłem w dół grupę docelową wiekowo i jakby zdecydowałem, że to jest taka książka, która ma być fundamentem.
Tak.
Skoro tak, to wszystko musi być po prostu wyłożone w polskim języku, bez żadnego żargonu, bez zakładania, że ktoś coś wie, tak? Czyli jakby nie ma poziomu wejścia.
Super.
I zrobiłem sobie takiego awatara, bo to też a propos tego, jak się książki pisze, nie?
Ekstra.
Zrobiłem sobie takiego awatara mojego czytelnika i tym awatarem był mój syn, który ma 16 lat, będzie miał w tym roku 16 lat, zdał do liceum, czyli jakby kończy gimnazjum i to jest taki mój, można powiedzieć, idealny czytelnik, w pewnym sensie napisałem książkę dla syna.
Tak.
Oczywiście dla niego większość z tych treści będzie zbyt jakby odległa, tak?
Jeszcze tak, jeszcze.
Bo on sam nie zarabia jeszcze, nie? Ale wiesz, wierzę w to, że kupując taką książkę, na przykład, nie wiem, rodzice mu kupią taką książkę, na przykład takiej osobie, tak? To czytając taką książkę bardzo dużo wchłonie, a później jakby będzie potrafił wrócić, na przykład za 2 lata, za 3 lata, za 5 lat, będzie potrafił wrócić do tej książki i skonsumować tą resztę, która była dla niego zupełnie, znaczy przeczytał ją, ale jakby nie potrafił zastosować. To za 5 lat już będzie potrafił świetnie to zastosować, tak? Jak będzie miał ten moment, kiedy pierwsze pieniądze zaczyna zarabiać poważnie, nie? No, także Ale znowu się rozgadałem.
Nie, ale czyli generalnie to jest to. To jest po prostu niesamowita oszczędność czasu dla nas.
Tak.
Jeżeli chcemy dowiedzieć się więcej, oczywiście warto dalej czytać twojego bloga i twojego podcastu.
Zdecydowanie.
Bardzo polecam. Natomiast to nie zmienia faktu, że w tym momencie czytając taką książkę, jakby oszczędzamy kupę czasu, bo mamy uporządkowaną wiedzę, bo ty spędziłeś tyle czasu, żeby ją nam uporządkować. Nie?
Dokładnie tak.
Dlatego to jest mega ważne. Dlatego odsyłam Finansowy Ninja do książki. Michał, wielkie dzięki za ten wywiad. Po prostu powodzenia w sprzedaży dalszej i w sprzedaży. Te wakacje będą naprawdę super, także
Dzięki wielkie. Podam tylko adres na koniec, że zapraszam na finansowyninja.pl, bo to jest jedyna strona, na której tę książkę można kupić.
tak jest.
W żadnej księgarni się jej nie kupi.
Tak, finansowyninja.pl, linkujemy na dole, tam, do zobaczenia.
Zapraszam serdecznie. Dzięki wielkie, Michale, i do zobaczenia w takim razie.